Dlaczego unikasz prawdziwej ciszy? Ludzie boją się siedzieć samemu ze sobą. Jest to dość dziwne. Jest to dość absurdalne, jeżeli się nad tym zastanowisz. Wystarczy tylko chwilę. Tutaj nie są potrzebne jakieś mega, mega, mega analizy. Tutaj nie jest potrzebny ziomal z książkami z tyłu, który będzie jakoś to nadmiernie długo analizował. Ludzie boją się przebywać sam ze sobą. Ludzie cały czas mają wypełnione dni jakimiś absurdalnymi zajęciami, czynnościami i mówią, że o, ja jestem bardzo zajętą osobą, mam tyle na głowie, mam tyle spraw na głowie, muszę odpocząć. E, więc ogólnie rzecz biorąc, to życie jest wypełnione pustką tak naprawdę. Paradoks. E, wydaje się, że niemożliwe. W dzisiejszych czasach wydaje się, że jak ktoś mówi, że jest zarobiony, to znaczy, że te wszystkie czynności to są jakieś super rzeczy. To jest jakieś, jakieś coś fajnego właśnie. E, tak. Nie jest. Bardzo często to jest wypełnianie pustki. Jeżeli ktoś jest bardzo mega zarobiony, że nie ma na nic czasu, bardzo często chodzi tutaj w tym, o to w tym chodzi, że ta pustka jest i trzeba ją zakryć w sposób sztuczny, nienaturalny.